Firma Giera Inżynieria Środowiskowa Mateusz Giera z siedzibą w Lasocicach w nawiązaniu do informacji, które pojawiają się ostatnio w środkach masowego przekazu, oświadcza, co następuje, składając ponowną ofertę w wyżej wymienionym przetargu za pośrednictwem serwisu platformazakupowa.pl wykonaliśmy wszystkie czynności zgodnie z instrukcją postępowania dla ponownego złożenia oferty za pośrednictwem tego portalu. System przyjął nową ofertę i nie wycofał automatycznie oferty poprzedniej, co powinno nastąpić. W związku z powyższym informujemy, że błędne jest sformułowanie pojawiające się w mediach, iż wystąpienie dwóch ofert naszej firmy podczas otwarcia złożonych ofert spowodowane było błędem naszego pracownika. Informacja o błędzie pracownika firmy Giera ukazała się w przestrzeni publicznej podczas posiedzenia Komisji Edukacji, Kultury i Sportu w poniedziałek 3 stycznia. Radnym przekazał ją dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Sławomir Kryjom.